Cześć! Zastanawiasz się, który z tych regulatorów wybrać do sterowania temperaturą w swoim domu? Daj mi chwilę, a na pewno Ci pomogę. Jeżeli zależy Ci na maksymalnej prostocie całego systemu i chcesz zarządzać swoją temperaturą najprościej jak to możliwe, ustawić i jedną konkretną temperaturę podłogi i sterować regulatorem na zasadzie włącz, wyłącz, to manualny regulator Aries będzie najlepszym wyborem. Jest to też świetne rozwiązanie dla osób starszych, które cenią prostotę. Jeżeli natomiast zależy Ci na bardziej zaawansowanych funkcjach, jak programowanie, ustawienie harmonogramu tygodniowego lub osobnej temperatury dla każdej pory dnia, polecamy programowalny regulator Taurus. Jest dostępny w wersji białej oraz czarnej. Idąc jeszcze półkę wyżej, możesz wybrać regulatory programowalne z dodatkową funkcją zdalnej obsługi Wi-Fi poprzez darmową aplikację mobilną zainstalowaną na Twoim smartfonie lub tablecie. Tutaj zdecydowanie polecamy regulatory z serii Libra oraz Leo. Te drugie są dodatkowo wykończone eleganckim szklanym panelem dotykowym, co naprawdę fajnie wygląda. Na szczycie naszej oferty są regulatory Gemini. Jest to model, który nie musi być zawieszony na ścianie. Możesz go postawić w dowolnym miejscu pomieszczenia, a on w sposób radiowy łączy się z jednostką sterującą, która jest połączona z systemem grzewczym. Ten model też jest dostępny w wersji czarnej oraz białej. Jak widzisz, w ofercie Mission Air posiadamy sporo regulatorków o różnych cechach i funkcjach. Na pewno znajdziesz model idealnie dopasowany do swoich potrzeb.